Spójrzcie. W głębokim jarze przy potoku leży zrzucik. Właśnie psa odpiąłem ze smyczy, bo będziemy musieli jakoś tam zejść. Nie będzie to takie proste. Spójrzcie, jaka skarpa. No, gonimy do potoka. Byczek jakoś zszedł, my też damy radę. No, goń. Goń pierwszy. Goń, idź, idź. Ciekawe, czy stary, czy świeży. Ciężko powiedzieć. Jaki by nie był, jest dość ładny. Raczej będzie zeszłoroczny. Chociaż zaraz się okaże. Ups. Nie, tegoroczny. Piękny. Jest świeżaczek. No już super, znalazłaś. Będziesz miała nagrodę. Ale musimy go najpierw pooglądać. O, nikt go nie zauważył. Bo idąc skarpą tego nie widać. Ale trzeba zejść. Buczek go przysłonił. Ładna tyczka, super. Jestem bardzo zadowolony.